Dziś od samego rana jestem uśmiechnięty i zadowolony, a to dlatego, ponieważ mój brat nie zdążył dzisiaj na nagrania, więc będę nagrywał sam. Nikt dzisiaj do tego filmu nie wepchnie jakichś badziewnych skuterów. Dzisiejszy film będzie w stu procentach poświęcony motocyklom.
Kurwa, stary, ledwo co zdążyłem.
Co ty tu robisz?
Co ty beze mnie nagrywałeś?
Próbę tylko robiliśmy.
Co za frajer. Radek, ty mi obiecałeś, że to wytniesz, że to nie będzie stary w nagraniu, żebym tu nie wyszedł jak oszołom, chłopie, z jakąś szczoteczką i skawką, stary, nie?
Nie no, jesteśmy profesjonalistami, nie wrzucimy czegoś takiego do nagrania.
Dobra, dawaj, jedziemy. Ja jestem ready.
No to zaczynamy!
Siemanko ludzie, przed wami Kamil i mój brat Patryk. Zdajcie sobie sprawę pewnie z tego, że są motocykle, które aż krzyczą, że są demonami prędkości. Są też takie, które są dość niepozorne i nigdy byś nie powiedział, że są one szybkie albo nawet bardzo szybkie.
Te motocykle przypominają mi troszeczkę sytuację znaną z siłowni. Kiedy chłopak, który od pół roku chodzi na siłownię, pojawiła mu się pierwsza żyłka, nagle chodzi w koszulce na ramionczka, mm. nagle pręży się, przegląda w lustrze, wszystkim pokazuje, że coś mu tam urosło, że jest przypakowany, a obok stoi zawodowy kulturysta w bluzie, w długich spodniach, często w jakichś za dużych ciuchach, ale gdy już zdejmie z siebie tą bluzę, okazuje się, że wygląda jak Mariusz Pudzianowski.
Tak, tylko że jak na niego spojrzysz, od razu wiesz, że ten koleś ma siłę. Kojarzysz tego gościa, co chodzi, myje podłogi, nikt się nie spodziewa, a on wyciska stary trzy razy więcej niż inni, dlatego pogadamy sobie dokładnie o takich motocyklach.
Tak, dokładnie. No i zazwyczaj jak widzimy, że jedzie jakiś taki sobie kruzerek, zakładamy, że dziadek wyjechał do kościoła, czy jakąś tam zrobić sobie przejażdżkę wokół komina. Pierwsze światła i pokażemy mu, kto tu rządzi. I wielokrotnie tak faktycznie może być. Gorzej jak staniesz na tych światłach i okaże się, że na tych światłach stoi obok ciebie Yamaha Warrior, czyli nasz numer jeden w zestawieniu.
Generalnie, nie Patryk, generalnie, jeżeli widzisz, stary, że jest to Harley, czy tego typu motocykl, ty wiesz, że na pewno zrobisz go na tych światłach. Na szczęście Japo- Japończycy mają trochę inne podejście do budowania cruiserów czy do budowania chopperów. Jeżeli jakiś chopper jest, czy tam cruiser jest japoński, możesz być pewien, że będzie to zapierdalacz.
No więc nie wszystkie japońskie choppery zasuwają, ale są takie, które zasuwają i to piekielnie. Mowa tutaj, jak wcześniej wspomniałem, o Yamaha Warrior. Tutaj żarty naprawdę się kończą. Kto chociaż raz startował ze świateł z Yamahą Warrior, ten wie, że ten motocykl to jest istna lokomotywa. Przyspieszenie ma atomowe, mimo że jest to stary motocykl, nie jest świeży, on nawet w dzisiejszych czasach robi robotę.
Mhm. No i motocykl z, po pierwsze z aluminiową ramą, nie z klasyczną stalową. No do tego ta szeroka opona, bulgot silnika, jakbyś miał tam stary schowany, nie wiem, <laughs> Nie wiem, jak to określić po prostu. Jakby chłopie ktoś wsadził mały wulkan.
dziewięćdziesiąt koni mocy. W dzisiejszych czasach ktoś powie, że to absolutnie nie robi żadnego wrażenia, ale jest to V K, sto czterdzieści cztery niutonometry i tutaj już wiesz, że przyspieszenie będzie mocne.
No nie jest. Tak, generalnie patrząc na ten motocykl gdzieś na światłach, będziesz sobie myślał, no spoko, fajnie wygląda, fajnie brzmi, fajna ta opona, to wszystko, no ale generalnie na pewno nie jest to przecinak, a tak się akurat składa, że e, nie tym razem.
No więc według mnie akurat Yamaha Warrior jest przecinakiem wsadzonym w cruiserowe opakowanie.
Znaczy, co mi się na przykład podoba mega w tym motocyklu, to jest to, że dobra, jest on szybki, jest on fajny, ale do tego jak na cruisera on bardzo fajnie hamuje, bo z tego co pamiętam, to ona ma dwie tarcze hamulcowe z przodu, więc nie jest to cruiser, którym się rozpędzisz, a potem się będziesz zastanawiał, kurde, jak to zatrzymać, nie? Także nie dość, że ona przyspiesza, to jeszcze hamuje bardzo fajnie.
Mało tego, ona się doskonale prowadzi dzięki zawieszeniu upside down. Ona jedzie, ona hamuje, ona skręca, pali hektolitry paliwa.
Jest niepozorna.
To można wymienić jako jej minus, że pali naprawdę dużo.
Mhm.
Pasażer nie ma szans tam wygodnie usiąść. Pasażerka musi cię naprawdę bardzo kochać, żeby wybrać się z tobą na wycieczkę Warriorem. Generalnie jest to motocykl jednoosobowy.
Bardzo fajny cenowo.
Dokładnie, gorzej z jego utrzymaniem, <laughs> bo on zżera opony. Tak jak wcześniej wspomniałem, paliwo pije hektolitrami, ale jest idealną maszyną do ucierania nosa ludziom na sportowych motocyklach.
Wiesz, co też jest fajne w Warriorze? To, że przez to, że jest ona taka niepozorna, bardzo łatwo znaleźć zadbany egzemplarz. Nie musisz się super wysilać, żeby znaleźć zadbany egzemplarz Warriora, dlatego że to nie jest motocykl, który ludzie kupują po to, żeby nim zasuwać, żeby go ciorać, a tak naprawdę można nim to robić.
Kurwa, z tym to się nie zgadzam, kurwa.
To powiedz, że się nie zgadzasz.
Z tym się chyba nie zgodzę. E, może kiedyś tak było, że faktycznie na początku ludzie nie kupowali je po to, żeby się ścigać, ale szybko zauważyli, że te motocykle są idealne do wyścigów na prostej. Śmiem twierdzić, że w dzisiejszych czasach kupują je właśnie ludzie, którzy typowo oczekują cruisera z atomowym przyspieszeniem.
Wcale tak nie myślisz, tylko dla zasady się nie chcesz ze mną zgodzić. <laughs>
Miałem wiele okazji pracować przy tym motocyklu, tuningować te motocykle i ta linia jakby się nie starzeje. Ten motocykl ma ponad dwadzieścia lat i ta linia wciąż jest świeża. Gdyby wyszedł w dzisiejszych czasach, dalej byłby motocyklem pożądanym.
Czyli co, uważasz, że generalnie jest tu spoko baza pod tuning?
Tak, i uważam, że jest mega niepozornym motocyklem. Jak ktoś nie siedzi w tematyce motocyklowej, nigdy nie obstawi, że ten motocykl ma taką moc. Startując tym motocyklem ze świateł, po prostu zostawiasz czarną krechę za sobą, przez co też musisz często zmieniać tylną oponę. W ogóle to mam koleżankę z Warszawy.
Warszawy.
Która jest dziennikarką motocyklową, jeździ, nie wiem, setkami, jak nie tysiącami motocykli rocznie.
U nas w Warszawie.
Do dziś uważa, że absolutnie najlepszym, najwspanialszym motocyklem, jaki kiedykolwiek powstał, jest Yamaha Warrior.
Gdybym mieszkał w Warszawie, nigdy bym tam nie używał Warriora, na pewno miałbym jakiś skuter, ale z tego co wiem, to warszawiacy i tak jeżdżą tylko Uberami.
<laughs> Ale Karolina jeździ swoim Warriorem, straszy całą Warszawę. Pozdrawiamy Karolinę, Polish Motogirl.
A ja nie uwierzę, dopóki nie zobaczę.
No to musisz zobaczyć.
Dobra, jeżeli gadamy sobie, Patryk, o motocyklach, które nie wyglądają, a zapieprzają, tego jednego motocykla nie mogło, nie mogło braknąć. Ja ci teraz przedstawię mojego wilka w owczej skórze, bo tak spokojnie możemy mówić o tym motocyklu. Nie będzie to dla nikogo pewnie zaskoczenie. Moim zdaniem jednym z motocykli, który musi być na tej liście, jest Suzuki Bandit, a konkretnie tysiąc dwieście pięćdziesiąt pojemności. Mów co chcesz, ale moim zdaniem Bandit jest typowym wilkiem w owczej skórze. No kto się nie spotkał kiedyś z Banditem na światłach i nie zlekceważył go, ten nie wie, o czym ja teraz mówię, nie?
Dokładnie tak. Miałem okazję bardzo często jeździć tym Banditem. Uważam go za genialny motocykl, natomiast uważam też, że jest absolutnie niepozorny.
Tak.
Jak dla mnie on staro wyglądał już w momencie, jak wychodził. On... Yy...
I te legendy wokół niego, że Bandita nigdy nie wrzucisz na koło, wiesz o co biega, a są ludzie, którzy udowadniają to do, po tygodniu jazdy, że stary, tym motocyklem możesz lecieć na kole. Około trzy cztery sekundy do setki, jeżeli umiesz dobrze wystartować, no bo nie każdy to stary zrobi.
Zgadza się.
Z tego co pamiętam, to wersja przed dwa tysiące siódmym rokiem nawet nie miała A B S-u, więc stary, no generalnie co tu dużo gadać, no.
Teraz przejdziemy sobie do danych technicznych, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, ten motocykl wychodząc, on już wyglądał staro.
Tak.
On nie zrobił na nikim wrażenia, nikt nie powiedział, że wow, tutaj się wydarzyła jakaś rewolucja.
Może nazwa trochę zdradzała, że jest to coś ukrytego tam, ale...
On wyglądał praktycznie tak samo jak stary Bandit. Mm. Różnił się detalami, ale laik nie odróżniłby starego od nowego, więc tak jak mówię, on już wtedy nie nadążał, natomiast piec miał znakomity.
Tak.
dziewięćdziesiąt osiem koni i tu zaraz znowu powiecie, że co to za moc mm. na dzisiejsze czasy, co to jest dziewięćdziesiąt osiem koni, sto osiem newtonometrów. Mm. Uwierzcie mi, że tam ta moc była naprawdę wystarczająca, a chwilami nawet za duża, bo zawieszenie Bandit miał kiepskie, on nie nadążał, to było klasyczne zawieszenie, tam nie było upside down.
Mhm.
Hamulce też były dość średnie, ale ten piec miał coś, co ja uwielbiałem. Oddawał bardzo liniowo tą moc.
Tak.
Tam nie było jakiegoś skoku mocy czy coś. On po prostu jak lokomotywa, on od samego dołu do góry równiutko.
Znaczy, od, odbiegając trochę od tematu, w Bandicie fajne jest to, że tak samo moim zdaniem jak Yamaha Fazer, chyba każdy, kto zaczynał jeździć na motocyklach, nawet dalej jeździ na motocyklach, w pewnym momencie swojego życia pomyślał, kupię Bandita albo kupię Fazera. To są motocykle, na temat których nawet jeżeli nie miałeś, to i tak e, Pewnie każdy z nas widzów wie bardzo dużo o tych motocyklach, dlatego że każdy gdzieś na jakimś etapie swojej motocyklowej przygody myślał o Bandicie albo o Fazerze. I niby jest to zacofany motocykl, niby może nie wygląda na takiego przecinaka, jakim jest, ale gdzieś każdemu kiedyś siedział w głowie.
Dokładnie tak. Dla mnie Bandit jest w ogóle takim motocyklem, który kupujesz tylko i wyłącznie dla siebie. Ma cieszyć tylko ciebie.
Mhm.
To nie jest tak. motocykl, którym jak przejedziesz przez miasto, nagle wszyscy się będą oglądać, wszyscy się będą na zlocie zachwycać. On był też stosunkowo tani, więc mhm. był troszeczkę taką bronią dla ludu, że za niewielkie pieniądze do, dostawałeś moc, które, którą mogłeś utrzeć nosa mniej doświadczonym jeźdźcom na dużo mocniejszych maszynach, co było fajne, co do dzisiaj jest fajne w Bandicie.
Mhm. Tak. Bardzo fajna pozycja za kierownicą, bo tam jest naprawdę bardzo fajna pozycja za kierownicą.
Kierownica jest troszeczkę wąska, ale no Bandit ma taki być.
Mhm.
On jest bardzo wygodny, on jest mięciutki, ma wygodną kanapę, tą kierownicę ma nie za szeroką.
Tak.
Ja osobiście kocham wersję Naked z okrągłą lampą, ale wiem, że dużo ludzi na przykład do turystyki kupowało tą wersję S z dziobem.
Tak. Mhm.
No co kto lubi, ja na przykład wolałem zawsze Nakeda.
No nie jest to motocykl do szpanowania, ale tak naprawdę jest to wilk w owczej skórze i nie ma tutaj nawet co dodać.
Dokładnie. I na pewno nie jeden z Was zdziwił się jadąc z Banditem.
I bardzo lubimy ten motocykl, ale na naszej liście jest jeszcze kilka motocykli, dlatego musimy przejść sobie dalej. Pozdrawiamy wszystkich banditowców, bandytów, <laughs> nie wiem jak na nich mówić, zwał jak zwał, macie bardzo spoko motocykle, my lecimy sobie dalej.
A wy bądźcie czujni, jak zdarzy wam się stanąć na światłach z Banditem tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
Oj tak.
Bo może wam utrzeć wasze zarozumiałe nosy. Dajcie znaka w komentarzach, czy i wam zdarzyło się jeździć Banditem, albo może ktoś z waszych znajomych jeździ Banditem, albo po prostu zwyczajnie gdzieś na drodze Bandit potężnie utarł wam nosa.
I dajcie też znać, czy miałem rację z tym, że każdy motocyklista na pewnym etapie swojej przygody motocyklowej myślał o bandicie.
Przed wami numer trzy na naszej liście. Kanapa na kołach, kredens na kołach, tankowiec na kołach. Generalnie motocykl, który niczym nie zdradza, że jest potężną maszyną i na pewno nikt nie obstawi, że to jest maszyna, która ma osiągi i przyspieszenie dosłownie ścigacza.
Niech zgadnę, V F R K?
Nie, jeszcze nie. Mowa tutaj oczywiście o B M W K tysiąc sześćset G T L.
Już zaskoczyłeś? Oj tak.
trzysta pięćdziesiąt kilogramów masy na mokro, ale niech to was nie zwiedzie, bo drzemie tam sześciocylindrowy, potężny piec o pojemności tysiąc sześćset pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt koni mocy, sto siedemdziesiąt pięć niutonometrów, przyspieszenie ścigacza. Widzisz tego potwora, widzisz ten gabaryt, widzisz te kufry i od razu sobie myślisz, że nie wiem, jakiś tam warszawski zarobas, pięćdziesiąt lat plus, Zapakował żonkę czy tam kochankę do tyłu, jadą sobie spokojnie na Chorwację.
Mhm. Umieściłeś bardzo dobry motocykl na tej liście i stary, aż sam jestem zaskoczony, że ja go tam nie wmontowałem.
Mam kolegę, który wielokrotnie użyczał mi tego motocykla, więc mogę się wypowiedzieć i uwierz mi, że ten motocykl naprawdę, on się praktycznie teleportuje.
Ostro. Nie no, jest.
Mhm. Jadąc na nim masz takie wrażenie, jakby on nie mógł tak przyspieszać. Mhm. Jakby to przeczyło prawom fizyki, że taka krowa tak przyspiesza. Mhm. W mieście on jeszcze nie pokaże swoich możliwości, ale uwierz mi, że kiedy wylecisz nim na autostradę, czy będziesz jechał za nim na autostradzie, to naprawdę nawet na swoim sportowym motocyklu będziesz miał problem za nim nadążyć.
Znam jednego mechanika, który jeździ właśnie takim mechanika motocyklowego, który jeździ właśnie tym motocyklem. No i on mi powiedział, że wybrał go dlatego, że lubi dalekie trasy, lubi jeździć ze swoją dziewczyną, cały zapakowany i właśnie dokładnie to mi powiedział, nie? Że ten motocykl się nie męczy, na niego byś mógł za przeproszeniem wsadzić krowę, czy nie wiem, dwa bizony stary i jechać z nim do Australii i dalej byłby szybki, nie?
On ma sześciobiegową skrzynię biegów, mhm. ale fajne jest to, że tym motocyklem tak naprawdę na trójce przejedziesz całe miasto. Mhm. Nie musisz wajchować, nie musisz szukać tego biegu, ale wróćmy do tematu autostrady, o której ci wspomniałem. Gdybym ja jechał G T L-em na autostradzie, ty powiedzmy jechałbyś za mną, nie wiem, G S X R-em.
Myślałem, że pojedziesz skuterem.
No nie, <laughs> jechałbyś G S X R-em i przyjmijmy, że jechalibyśmy dwieście na godzinę, to ty już byś musiał się zacząć chować za owiewką. Mhm. Ty, u ciebie robiłoby się troszeczkę mniej wygodnie, mhm. a ja jadąc piłbym sobie jeszcze kawę, mógłbym nawet zapalić papierosa i tam jest taka ochrona przed wiatrem, że naprawdę nie zdmuchnęłoby mi ani tego papierosa, ani tego kubka. Niesamowita wygoda, niesamowicie szybkie przemieszczanie. Motocykl niemalże idealny do objechania stary całego świata.
Nie wiem, czy dobrze mi się wydaje, ale on ma w ogóle w standardzie wbudowane kufry, tak jakby po bokach.
Po bokach i kufer centralny.
No, powiem ci, stary, szacun, szacun.
Czyli to jest to prawdopodobnie najszybszy kredens na dwóch kołach.
Czyli generalnie jak chcesz sobie jechać w daleką podróż, to kupujesz motocykl, który już na starcie jest do tego naszykowany.
Dokładnie, ale do kogo skierowany jest taki motocykl? Do kogoś, kto uwielbia podróżować, ale musi to robić szybko, bo na przykład ma swoją firmę, mhm. ma jakąś tam bardzo ważną pracę i ma wyznaczone na przykład tyle i tyle dni urlopu, więc musi to załatwić od strzała. Musi być szybko, niezawodnie i wygodnie. B M W K tysiąc sześćset G T L.
Generalnie bardzo fajny motocykl, fajny do podróżowania na dłuższe trasy, ale generalnie te rodzaje motocykli idą już w, od-, w odstawkę, ponieważ ten, seg- ten segment motocykli bardzo szybko wygryzają nowoczesne adventure'y, ale jak będziecie nas dalej oglądać, niedługo będziemy o tym gadać w którymś z najbliższych odcinków.
Troszeczkę taki wymierający gatunek. A wy pamiętajcie, jak jedziecie sobie motocyklem, czy jedziecie swoim samochodem i widzicie we wstecznym lusterku e, takie jakby oczy sowy, bo ten motocykl generalnie dla mnie wygląda jak sowa, to lepiej uciekajcie na prawy pas, bo nie wiem, czym musielibyście jechać, żeby nie dać się wyprzedzić tej B M C.
Dobra, kolejna propozycja, czyli numer cztery przed nami. To firma, o której niespecjalnie chcę mówić, ale zawsze z chęcią zrobię na złość mojemu bratu. Jest to Harley Davidson, a konkretnie model V-Rod.
Dobra, ja już jestem. Możemy nagrywać. O czym teraz?
O Harley Davidsonie V-Rodzie.
No przecież ja miałem o Harley'u powiedzieć. No stary, specjalnie bluzę założyłem.
Po to masz brata, stary, żeby zrobił to za ciebie.
Ej, mówiłem ci, że ja o Harley'ach gadam. Przecież ty ich nawet nie lubisz. Po to ma się brata, żeby miał ci kto odebrać ostatnią szklankę wody z logiem Harley.
Czyli moja następna propozycja jest to Harley Davidson V-Rod. Powie o nim mój brat.
Harley Davidson V-Rod, czyli motocykl, który złamał D N A Harley'a.
Dokładnie. Motocykl, który podzielił Harley'owców na dwie rodziny, bo tak naprawdę jedni go kochali, drudzy go nienawidzili. Moim zdaniem jest to troszeczkę model, który jest hipokrytą, ponieważ Harley'owcom nie podobało się to, że Harley Davidson współpracuje z niemiecką firmą Porsche. Ciekaw jestem, co mają do powiedzenia teraz, kiedy współpracują oni z indyjskimi firmami. To jest dla mnie w ogóle paradoks stary ostry. Ale dobra, przejdźmy sobie do konkretów.
Kiedy wychodził Harley Davidson V-Rod, ortodoksyjni fani marki ledwo podnosili się po ciosie, kiedy Harley zamiast gaźników zaczął montować wtryski, co już nie podobało się tym ortodoksyjnym fanom marki, a tutaj nie dość, że dostali wtrysk, dostali silnik we współpracy od Porsche i coś, co kompletnie nie przypominało Harley'a.
Tak, i motocykl, który został zbudowany po to, żeby tak naprawdę mega przyspieszać. Jak to przystało na Amerykanów, oczywiście na prostej.
To się zgadza. A przyspieszał piekielnie. Od stu piętnastu do stu dwudziestu pięciu koni w zależności od wersji, sto niutonometrów, krecha przy każdym odkręceniu gazu niezależnie od biegu, czyli Harley, który kompletnie nie pasował do rodziny Harley'a.
Dokładnie. Dlatego, że większość Harley'ów e, miało obroty w granicach pięciu tysięcy, gdzie V-Rod miał je w granicach dziewięciu tysięcy, z tego co dobrze pamiętam.
V-Rod kręcił wysoko.
Czyli moim zdaniem jest to odpowiedni motocykl na tej liście, ponieważ nie wygląda on jak typowy przecinak, choć pozycja na nim jest jak na typowym motocyklu do drag race'u, nie oszukujmy się, no bo siedzisz nisko, siedzisz schylony.
Na zakręty się nie nadaje, ponieważ bardzo szybko zaczyna przycierać podnóżkami. Musisz mieć stację benzynową, jeśli chcesz jeździć V-Rodem i musisz być odporny na hejt od prawdziwych fanów marki.
Tak.
Mało tego, motocykl, który ma rozwiązania do tej pory niewidziane w Harley'u, bo nie wiem, czy wiecie, on nie ma zbiornika paliwa tutaj przed sobą. Jego zbiornik paliwa znajduje się dokładnie pod twoim siedzeniem.
O, powiem ci, stary, tego nie wiedziałem, nie? Ale co jest fajne w tym modelu, co jest fajne w tym modelu, może nie fajne, fajne, ale trochę nie fajne, jest to, że ten model został doceniony tak naprawdę w momencie, kiedy przestali go produkować.
I jest plastikowy. Dokładnie tak. Dzisiaj chętnych na Harley'a Davidsona V-Roda nie brakuje. Moją ukochaną wersją jest V-Rod Muscle, który jest troszeczkę większy, troszeczkę bardziej przypakowany, ale co się nie zmienia, to jego piec. Większość ludzi, widząc znaczek Harley Davidsona, jeszcze do niedawna powiedziałoby, no Harley, no nie przyspiesza, motocykl, żeby sobie po prostu delikatnie pojeździć, wychillować, nic bardziej mylnego.
Mhm.
To jest, tak jak wcześniej wspomniałeś, motocykl idealny do drag racingu.
Ja ci powiem tak szczerze, wiem, że teraz Harley'owcy zlinczują mnie w komentarzach, ale jak dla mnie najfajniejszymi Harley'ami, jakie powstały, był Sportster i był właśnie V-Rod, nie? Jeżeli miałbym wybierać między Harley'ami, kupiłbym albo, albo Sportstera, albo właśnie V-Roda, nie?
Dobra, idź się wyspowiadaj z tego pomysłu, ale podsumujmy. Jest to kolejny cruiser w naszym zestawieniu, na który większość osób nie postawiłaby, że zasuwa, a zasuwa.
Tych, którzy się nie znają, oczywiście, bo jeżeli ktoś się zna, no to wie, że tak naprawdę no, kolejnym razem jest to wilk w owczej skórze, ale jeżeli jesteś ładną blondynką, która idzie sobie z boku ulicą, raczej nie pomyśli, że jest to przecinak.
Tak, mało tego, jeżdżąc na V-Rodzie niejednokrotnie usłyszysz, że dobra, ale to nie jest Harley Davidson. No to co to jest? Bo dla mnie to jest Harley Davidson. Wyprodukował go Harley Davidson, zrobił to troszeczkę inaczej. Jednym się podobało, innym się nie podobało, ale jest to jak najbardziej Harley Davidson. I jeśli masz dość swojego V-Roda, jeśli nie masz miejsca w garażu, a chciałbyś tam wstawić kolejny motocykl, przychodzę ci z pomocą. Możesz oddać go mi, a ja go naprawdę docenię, bo ja osobiście V-Rody uwielbiam.
Tak. I co do kilka zdań dla zagorzałych Harley'owców. Nie podobała wam się współpraca z Niemcami, teraz macie współpracę z Hindusami.
Teraz musi wam się spodobać współpraca z Hindusami. A jak? Przechodzimy sobie do następnego numeru, czyli numeru pięć, bo nie ma co już się tu dłużej rozwijać na temat V-Roda.
Mhm.
Jest to świetny motocykl, niepozorny motocykl.
Bardzo fajny motocykl.
Przyspieszenie ma naprawdę godne, aby znaleźć się w tym rankingu, czyli rankingu motocykli, które są naprawdę szybkie, a nie wyglądają na takie.
Ma.
No dobra, więc dogadywaliśmy się, że o Harley'u zawsze mówię ja, ty zawsze mówisz o Triumfie. Złamałeś tą zasadę, więc teraz ja polecę z Triumfem. Przed wami Triumph Rocket trzy pierwszej generacji.
Jaki Brutus, jaki Brutus. Wbiłeś mi nóż w plecy, stary.
I wiem, że moglibyśmy wstawić tutaj też drugą generację, ale dla mnie bardziej niepozornym motocyklem jest generacja pierwsza, która ma troszeczkę bardziej klasyczne kształty. sto czterdzieści koni, zależnie od wersji, sto czterdzieści koni lub sto czterdzieści osiem koni.
Masa trzysta sześćdziesiąt kilo.
Dokładnie, ale tutaj robotę robią także newtonometry. Od dwustu do dwustu dwudziestu jeden newtonometrów.
Nie doceniłeś kunsztu Triumpha. Nie powiedziałeś dokładnie, stary, Nie, nie, nie umiesz gadać o Triumfach, stary. Motocykl, przy którym klasyczne ścigacze wyglądają jak zabawki, wyprodukowany w Wielkiej Brytanii z wielkim kunsztem, bo jest to Triumph.
Ale mnie najbardziej interesują jego parametry techniczne. Kiedy Triumph wychodził, był motocyklem, który posiadał największy seryjnie produkowany silnik, czyli pojemność dwa tysiące trzysta.
Oj tak.
Dzisiaj ten tytuł dzierży jego młodszy brat.
Nie był on produkowany przez Hindusów, ani Chińczyków.
Nie był, nie był. Dziś ten tytuł dzierży nowy Triumph Rocket, ale on już coś tam zdradza tej mocy. On ma troszeczkę bardziej sportowe te kształty, troszeczkę ta sylwetka jest bardziej taka nowoczesna, wskazująca na to, że tam drzemie jakaś moc.
Mhm.
Natomiast w starym, ciężkim cruiserze o klasycznych, o całkowicie klasycznych kształtach nic tego nie zdradzało. W jednym z odcinków opowiadaliśmy Wam, że wielokrotnie jeździliśmy tym Triumfem, bo to prawda, kto nie miał okazji jeździć starym Rocketem, ten naprawdę powinien to zmienić. Każdy motocyklista powinien przejechać się tym motocyklem, bo on daje naprawdę no, wrażenia z jazdy nie do podrobienia.
Tak. I prawda jest taka, że nie jest to motocykl dla amatorów, bo można się naprawdę nieźle zdziwić, ponieważ jak wiadomo, jak Triumph zbudował Rocketa, już od dawna była moda na power cruisery, ale były one dość lekkimi motocyklami. A teraz spróbuj zbudować coś, co waży trzysta sześćdziesiąt kilo, ale nadal przyspiesza jak stary G S X R, nie? No to już jest naprawdę gruba robota.
Triumph nie nadaje się na zakręty, bądźmy szczerzy, nie nadaje się do miasta, ale do przyspieszania na prostej nadaje się idealnie.
Tak.
Na tym motocyklu masz wrażenie, jakby on nigdy nie przestawał przyspieszać.
Mhm.
Jakby nie było granicy tej mocy. I dokładnie tak samo jak w przypadku G T L-a masz wrażenie, że ten motocykl nie ma prawa tak przyspieszać, że wszystko to jest wbrew prawom fizyki, bo taki kolos, taka kolumbryna po prostu nie ma prawa tak przyspieszać.
Mhm. Dlatego jest on też na wale, nie jest on na łańcuchu, bo podejrzewam, że stary, gdyby był on na łańcuchu, te łańcuchy strzelałyby jak gumka od majtek, nie oszukujmy się. Jako ciekawostkę mogę wam podać to, że kiedyś mieszkając w Anglii poznałem człowieka, który pracował w fabryce Triumpha i to akurat było o najnowszej generacji, ale mówił mi on o tym, że kiedy testowali te Triumfy na hamowni, kiedy regulowali je tak naprawdę i jeszcze nie było do końca znane, jaką charakterystykę będzie miał ten silnik, to bardzo często one po prostu spadały z rolek, nie? Miały takie przyspieszenie, taką moc, że jego dosłownie wyrywało z tych rolek. To tylko tak jako ciekawostkę.
Fajne w tym Triumfie jest to, że ma on trzy cylindry, a wszyscy wiemy, jaka jest charakterystyka motocykli trzycylindrowych, z tym, że on te trzy cylindry ma ustawione wzdłużnie.
Mhm.
A to jest wręcz niespotykane w żadnych innych motocyklach na świecie. Najlepsze w nim jest to, że nikt, kto się nie zna, nie postawiłby nawet złotówki, że jest to motocykl, który na start zrobi po prostu większość sportowych motocykli.
A zrobi. Przechodzimy do następnego motocykla.
Dokładnie tak. Numer sześć na naszej liście. Hayabusa bez owiewek, Suzuki B-King.
Czyli motocykl, który kiedy wyszedł w swoich czasach, był najmocniejszym i bodajże najszybszym nakedem swoich czasów.
Czyli jeden z najbardziej bezkompromisowych motocykli, jakie Suzuki kiedykolwiek wypuściło na rynek.
Dokładnie.
Pojemność tysiąc trzysta czterdzieści, sto osiemdziesiąt cztery konie mocy,
Motocykl absolutnie przesadzony w każdej formie oraz treści.
sto czterdzieści sześć niutonometrów, sześciobiegowa skrzynia biegów, przyspieszenie do setki poniżej trzech sekund, bo jak oni oficjalnie piszą, było to dwa przecinek osiem sekundy.
I z tego, co mówią użytkownicy tego motocykla, bardzo brutalne przyspieszenie, aż do prędkości dwustu kilometrów na godzinę.
Znaczy B-King, jeździłem B-Kingiem, więc mogę się na ten temat wypowiedzieć. B-King nie łapie zadyszki nigdy. On po prostu od samego dołu do samego końca ciągnie bez jakiejkolwiek zadyszki. Tam nie ma jakiegoś takiego słabszego punktu. On po prostu, on jest jak lokomotywa. On ciągnie i nie zatrzymuje się nawet na sekundę.
Tak, jest to kwintesencja w ogóle tego, czym miały być motocykle naked.
To jest akurat Muscle Naked, bo jest to mocno napompowany naked. Sama Hayabusa jest wielka, więc wiadomo, że B-King też musiał być wielki.
Mhm.
Natomiast nie wygląda on na jakiś super sportowy motocykl. Śmiało można powiedzieć, że jest troszeczkę takim sportowo-turystycznym motocyklem, ale prędkość maksymalna, która oficjalnie wynosi dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. A jak wiadomo, oglądaliśmy mnóstwo filmików na YouTubie, w którym B-King rozpędza się, w których B-King rozpędza się praktycznie do trzystu kilometrów na godzinę. I tak jak wcześniej powiedziałem, robi to bez jakiejkolwiek zadyszki, co świadczy o tym, że jest po prostu potworem na dwóch kołach.
Sama nazwa B-King.
Dokładnie.
B-King.
I jadąc B-Kingiem jesteś królem na drodze, nie ma się co okłamywać.
Tak.
Motocykl troszeczkę niszowy, rzadko spotykany, bo naprawdę większość osób w swoim życiu nawet nie widziało nigdy B-Kinga.
Mhm. Z B-Kingiem jest ta sama sytuacja, trochę jak z Triumphem Rocketem, nie? Jest to trochę za duży motocykl, bo on rozmiarowo we wszystkim jest trochę większy niż przeciętny naked. No ale tak naprawdę no, daje nam wszystko to, czego oczekiwalibyśmy od takiego motocykla. Firma, firma Suzuki uwielbia budować motocykle, które nie udają tak naprawdę, tak jak już przykładem jest, nie wiem, Hayabusa, powiedzmy G S X R. No i B-King był naprawdę motocyklem, do którego oni się przyłożyli.
Mało tego, B-King w dzisiejszych czasach miażdży większość motocykli, a ma już swoje lata, więc wyobraź sobie, co on robił w tamtych czasach.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy sto osiemdziesiąt cztery konie mocy to jest wynik zarezerwowany dla ludzi, którzy naprawdę potrafią jeździć, którzy mają pojęcie o jeździe motocyklem.
Tak. Mhm.
W tamtych czasach to po prostu, no to był kosmos. Do tego dostaliśmy mega niezawodny piec.
Mhm.
Tak samo jak w Hayabusie, tak samo w B-Kingu. To są piece praktycznie niezniszczalne. Nie są one jeszcze drogie, chociaż już, bo powoli B-Kinga można traktować jako małą lokatę kapitału, bo one już nie tracą na swojej wartości, one tylko zyskują.
Le- I legendę.
Natomiast na tamte czasy jego wygląd był troszeczkę kontrowersyjny. Pamiętasz te wielkie kominy, które wyglądały jak, nie wiem, działa jakiegoś Transformersa, czy jakieś wyrzutnie rakiet. Zazwyczaj w tamtych czasach większość osób zmieniało te wydechy, natomiast teraz, to taka ciekawostka, w dzisiejszych czasach najdroższe są B-Kingi właśnie z tymi oryginalnymi kominami, ponieważ nagle okazuje się, że one najle- no są fajne i najlepiej B-King wygląda w tych oryginalnych kominach.
Są fajne. Są fajne po prostu. Czyli co, podsumowując, jest to kolejny wilk w owczej skórze, czyli motocykl, po, której, po którym może nie będziecie się spodziewać, a bardzo, bardzo się zdziwicie, jeżeli zaczniecie nim jeździć. Jest pogromcą sportowych sześćsetek, nie? Bo możesz podjechać motor, motocyklem, który wygląda o wiele bardziej agresywnie, który wyje o wiele bardziej agresywnie, no ale przy, przy B-Kingu zdziwisz się tak samo jak przy Rockecie.
Śmiem twierdzić, że nie jeden Litrus nawet zdziwi się przy B-Kingu, w końcu jest to Hayabusa bez owiewek.
Tak.
Przy czym każdy wie, co to jest Hayabusa, a mało kto wie, co to jest Suzuki B-King. I tymże potworkiem kończymy pierwszą część naszego odcinka o motocyklach, które są szybsze niż wyglądają, po których nikt nie spodziewa się tej mocy, jak wcześniej powiedzieliśmy, takich wilkach w owczej skórze. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten materiał. Zostawcie lajka, zostawcie suba.
Już niedługo zapraszamy Was na część drugą.